Pyszna sałatka zupki chińskiej z kurczakiem? To możliwe. Chodź, pokażę Ci, jak ją zrobić. Pierś kurczaka bądź podudzie kroimy w bardzo drobną kostkę i przyprawiamy łyżką suszonego czosnku, przyprawy złocistej do kurczaka, jednej trzeciej tymianku i oliwy z oliwek. Podsmażamy na rumiano i zabieramy się za nasze zupki. U mnie chiński kurczak i serowa. Dokładnie kruszymy makaron, wsypujemy przyprawy, trzy łyżki sosu sojowego wlewamy, mieszamy i oczywiście odstawiamy na pół godziny, aby się tutaj wszystko dokładnie wchłonęło. Jak widzicie, po tym czasie już tutaj wszystko wygląda idealnie. Tak więc zabieramy się teraz za obieranie jajek. Jajka oczywiście dokładnie obieramy i kroimy w dość grubą kostkę. Następnie to samo robimy z paprykami. Oczywiście uprzednio wszystko wrzucając do miski. I teraz przyszedł czas na kukurydzę. Kukurydzy jak najwięcej, im więcej tym lepiej. I mieszamy z trzema łyżkami majonezu. I jaki majonez wolicie, to już wasza sprawa, aczkolwiek jedzenie powinno łączyć, a nie dzielić. Także niech każdy robi tak, jak uważa. Kostki sera również tutaj dodajemy, soli, papryki słodkiej, koperku. I przyszedł czas na degustację, moi drodzy.